Pan jest sprawiedliwym sędzią. Bardzo ciekawe. Dzisiaj wiele osób, wiele chrześcijan ma duże problemy ze zrozumieniem tego, że Bóg jest sędzią i że Bóg nagradza i karze. A Biblia o tym ciągle mówi. Tylko jak to rozumieć? Bóg nagradza i karze swoją miłością. Bóg daje miłość, ale nie może tego zrobić, jeśli ktoś tego nie chce. Jeśli ktoś dopuszcza się bezprawia, jeśli ktoś jest zły, jeśli ktoś uciska innych, to nie dostanie miłości, bo jest na nią zamknięty. Jeśli ktoś jest dobry, to ta miłość będzie pomnożona. Więc ufajmy temu sędziemu, nie tylko Panu, ale i sędziemu, który jest sprawiedliwy i który chce nas nagradzać, a nie chce nas karać.
Na początku jest tłum, na początku jest wspólnota ludzi, którzy słuchają słów Jezusa, ale potem pojawiają się pytania, różne opinie, różne zdania na temat tego, kim On jest. I co ciekawe, to nie otwiera ludzi na różnorodność spojrzeń, na wielorakość perspektyw. To, że ktoś myśli inaczej jak ja, także na temat tego, kim jest Bóg, rodzi rozłam, rodzi podział, rodzi to, czym właśnie jest ojciec kłamstwa. On powoduje to, że każda grupa, każda wspólnota, nawet zgromadzona w imię Boże, bardzo szybko wchodzi właśnie w to, że zaczynamy dostrzegać nie to, co nas łączy, ale przede wszystkim to, co nas dzieli, także jako społeczeństwo. I chyba nie ma się też tutaj co oszukiwać. Jesteśmy bardzo mocno dotknięci tym wirusem, tą chorobą tego, że widzimy różnice i one sprawiają, że przechodzimy od bycia wspólnotą do tego, co się dzieje na końcu tej Ewangelii. Znaczy, że każdy się rozchodzi do swojego domu, że każdy ucieka w indywidualizm i drugi staje się nie bratem, siostrą, ale wrogiem, dlatego że ma inne zdanie niż ja.